Witam was serdecznie, StoneBlock cztery, witam. To jest, to jest, jesteśmy tutaj, jest to możliwe, to się dzieje w tym momencie. StoneBlock cztery jest i robimy to. Ogólnie te itemy są, bo tutaj pszczółka sobie przyleciała e, za odebranie tego questika. E, No i co mogę powiedzieć? No StoneBlock cztery, no szczęście niesamowite. Nie spodziewałem się, że jeszcze w tym roku dostaniemy, e, dostaniemy kolejną wersję Stoneblocka, szczerze, bo o ile się nie mylę, poprzednia wyszła jakoś mniej więcej rok temu właśnie. E, W, w tym samym okresie, ale pewności mieć nie mogę, bym musiał sprawdzić, a mi się nie chce, jestem leniwy. Dobra, ogólnie to już jesteśmy. Ogólnie chciałem, żeby muzyka była z gry, bo ona jest całkiem spoko. Ale niestety jak wychodzę z tego, to jej nie słyszę. Nie wiem, czy to jest gdzieś do zmienienia, czy coś, no tam wam dam moje. Trudno się mówi. Trzeba zebrać kobla, podoba mi się. Ej, dobra, walnąłem się tylko trzy lata, wyszedł w dwa tysiące dwudziestym drugim. <laughs> Tylko trzy lata się... Jezus Maria, nawet nie wiedziałem, że StoneBlock jest tak stary, trójka. Ty, no bo on wyszedł w dwa tysiące dwudziestym drugim. Co jest? Jezu. Ale nic, mamy kamień, no to typowo raczej się to robi tak. Cinema. Jezus. O, muzyczka. O! Jak przyjemnie. Jezus Maria. O, ładny crafting tablet. Nie powiem, że nie. Zróbmy sobie miejsce na to. Red as a rock. No dobra. O, i muzyczka jest przyjemna w tle. O, tak, na to czekałem. Jest. Ma coś w sobie ta muzyczka. Jest. Dobra, Ultimate Note. Ultimate Hand will be a. A dobra, to jest to. Yy, tu są te podstawowe rzeczy. Jak się to craftuje, bo to już nie na każdej paczce. Okej. Okay. Okej. No szczerze zasoby kobla nie są największe. No, może jeszcze zrób cobblesticka. Yy, jeszcze jednego cobblesticka. Teraz będziemy mogli kamień wydobywać. Tutaj. E, aha, czemu tego nie mamy? A, dobra, bo trzeba jeszcze tego. Wydobywać kamień. Teraz myślę, że tyle wystarczy. Oj, tyle wystarczy. Git. Mamy ten. E, tylko czekajcie, bo to się robi z tego. I my będziemy potem potrzebowali saplinga, czyli tak dirtu potrzebuję. Ej, bo skoro tu jest dirt, to my mijamy piasek? A nie, bo piasek jest po dircie. Zapomniałem. E, chyba piasek jest po dircie. Tak mi się wydaje. No teraz nie będziemy tego sprawdzać, a to się robi z patyków. I'm too dumb for this game. Dobra, mamy to. Odbieramy sobie kolejnego questa. Nie wiem, czy ta muzyka jest w sumie przyjemna, czy bardziej przeszkadza. To muszę ściszyć na pewno. No tu jest muzyka, Węgier. Tam jest jakieś gówno. Będziecie mogli dać znać, czy chcecie tego, czy wolicie, żeby tego, e, żebym dawał jakąś w tle po prostu. Walił.
Chyba czy to w ogóle ma wpływ na to? Bo ja nie czuję różnicy w muzyce. Dobra, powiedzmy, że coś się zmieniło. Ale tylko powiedzmy. Dobra, w tym momencie robimy cinema. Witam serdecznie. Dostaliśmy zwykłą, ja będę na zwykłej działać, no bo jednak na tym najbardziej się działa. E, czy teraz czekaj, jak nie znajdę środka, to nie będę sobą. jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. Tutaj jest środek, albo przynajmniej był. Dawaj mi tego torcza na dół. Jezu, jaki to jest klimacik. O, już widzę, że twerkując do drzewka możemy osiągnąć sukces przy tym drzewku. Dobra, bet. Ja chciałem zrobić właśnie skrzynkę z kamienia. Ja jestem... No, ja może się poddam po prostu. Skrzynkę z kamienia, okej. Robiąc piecyk. Bywa, zdarza się, tak. Nie wiem, czy w ten sposób się... O, listki jak ładnie spadają. Ty, dobra, nie, to jest za ładne. Potrzebowałbym toolsa. To sobie od razu walnę siekierę. Okej, no i mamy pierwsze drewno. Można od razu pomnożyć nasz majątek. Jakby ktoś pytał, nitki zdecydowanie robi się w inny sposób, bo rozwaliłem dużo tych tych. I nie mam tego robaczka, więc nitki zdecydowanie pozyskuje się w inny sposób, yy, nieznany mi. Po co mi cztery skrzynki, nie wiem. Po co mi to, nie wiem. Czasami bywa, że ma się autyzm i to już tego się nie da zmienić po prostu, nie? Trzeba się z tym po prostu czasami pogodzić. Dobra, mamy tak, to się łączy z tym, nie, git. Dobra, ogólnie te jajka ja uważam, że są najcenniejsze na świecie. E, dlaczego? E, a w sumie nie mamy stu procent szans, że kurczak nam z tego dropnie. Oj! Oj! No to będę potrzebował więcej jajek. Ale dlaczego już wam mówię, bo raczej jest ten mod. No jest ten mod. A nie, mamy sto procent, bo mogę to pobarbować przecież. Jest ten mod, tylko to on dostał reworków trochę, żeby on nie był zbyt O P. Tak, z tego się robi Lime Chickena. Level zero x zero. No to pozdrawiam serdecznie, bo ja nie wiem, jak to robić. Bądźmy dobrej myśli, nie możemy myśleć negatywnie. E, Okej. To jest pięćdziesiąt jabłek w ogóle. E, czy... O! Bo? A, bo to jest w misce. E, Okej, czy w ogóle jabłka... Nie, bo w pierwszym Stoneblocku albo drugim dało się przetapia, przetapiać jabłka. Ale ja jestem upośledzony. E, przepalać jabłka i wtedy dostawało się bardzo fajne jedzenie. E, hammer time. Okej, no okej, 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 okej. pięć na pięć. To ma jeszcze jakieś chyba zero na coś. Co to jest zero, zero na pięć, dwa, siedem? To jest są użycia? Bo, a to jest stone.
Aha, no to przepalmy. Nie mam czego przepalać, W dla mnie. Ok, teraz przepalmy sobie raz, dwa, trzy, cztery. Dwoma tymi powinno to wystarczyć chyba. I Stonehammer to bije trzy na trzy na jeden w dal. E, Okej. Ja bym potrzebował jeszcze torczy. Skąd pozyskać węgiel? Dobra. Tak, pozyskujemy węgiel, spoko. A co z liści? Aha, bo oni chcą, żebym ja liście zbierał. Mogli to powiedzieć zanim, żebym zniszczył pięć drzew. No nic, trudno. To ma pięćdziesiąt durability. Co jest? To? Trzęsienia ziemi się tu nie spodziewałem, ale to są T T. A tu jest chyba pędzelek do zrobienia. No właśnie, mm, nie zmarnuję takiej okazji. Bo i tak tego nie tentegnę. Jak się robi pędzelek, potrzebuję trawy. No dobra, no to możemy w sumie zrobić najpierw drzewko. Chwilowo syf w eku musi być. Są liście, są liście. Jest dobrze, jest dobrze. Nie mam tego, nie mam tego, ale to po co? Takie szczegóły już. Miałem walnąć ten młotek sobie. To naprawdę nie starczyło na przepalenie. Jezu, jaki wstyd. A, to lipka. Dawaj, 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 dawaj. W sumie nie wiem, po co mi ten młoteczek. W sumie tylko do questa chyba. Bo i tak go chwilą nie będę używać, bo on robi zbyt dużą demolkę. Po co jest w ogóle ten hajs? Tu jest gdzieś sklep? Useful item tips. Nie, to są tipy. Ogólnie naszym głównym celem, z tego co ja rozumiem, jest w tutaj zrobienie tego całego. Dobra, nie wnikam, co to jest i dlaczego to wygląda kurwa jak... O dobra, nawet nie będę porównywał. Ale wygląda tak na upartego, jakby pod dobrym kątem spojrzeć, jak ten wąż. No dobra, nie będę się wysilał. Stary i ten mechaniczny, ten wężyk, nie pamiętam nazwy jego, a mam sześćset godzin w Terrarii, W dla mnie. A jeszcze tutaj jest na pewno endgame do zrobienia, te wszystkie itemy. No dobra, dobra. No tu mało jest tych zakładek, niestety. Ale to jest wczesna wersja tego StoneBlocka, zgaduję, że to będzie miało dużo update'ów. Kiedyś się zrobi drugą, drugą serię z tego. Co to jest? Okej. Nie mam pojęcia, co to jest, ale buja. Wooden Basin. Czym jesteś? Czego chcesz? A dobra, to jest... I to można pewnie tym. Nie. No tak nie działa. Jest jakaś progresja tego? O! A muszę kucać. Działa. Hm, to jakie fajne. To jest. Jezu, jak mi się podobają te mechaniki. O, to jest półtora wiadra wody. Dawaj od razu jeszcze jedno walniemy.
W sensie w sumie... No, a, a to jest losowe. Ale dwa wystarczą. E, tylko nie wiem, skąd zrobić wiaderko jeszcze, ale to tam na spokojnie. E, campfire. Dobra, to trzeba przepalić to na pewno. Ognisko sobie zrobimy. Okej, dobra, czyli tutaj w sumie początek głównie na liściach się opiera. Ciekawi mnie, jak będziemy surowce generować. Nie jestem do końca pewien, co tutaj jest zrobione. O, hoppery dostaliśmy. To jest. Dosyć wcześnie żelazo pozyskaliśmy. Campfire. Jezu, jak ładnie jest. To jest. Boże. Dobra, trochę tutaj syf jest, losowe bloki gdzieś, ale ten fakt można pominąć. Normalnie gotujesz liście. O, tak nie. Dobra, liście gotowane są. Możemy zrobić tak, tak, możemy sobie trochę poukładać ekwipunek. Dorobić sobie możemy na pewno torcza. Nie wiem, co jeszcze można robić z pieniędzmi, ale coś na pewno można ciekawego z nimi zrobić. No to się jeszcze gotuje. A, dobra, tu jest czas. osiem sekund. Co jest? Daje liście? A to nie miało być coś innego? A to nie dostanę tego. Dostanę, o. E, tam echo to jest... No, tam jakaś fabuła jest. Wywalone. <laughs> Tam jakaś fabuła jest. Eee, Compared to living to... Lay them once there you stood able to turn them into stuff. A czekaj, bo tam było niszczenie chyba tego. Wait. I turn into stuff by breaking them with crook. Ja nie mam kruka chyba niestety. Nie, muszę. Wait, wait, wait. A dobra, bo to się robi z tego chyba. Tak, dobrze, zapamiętałem, że to jest kruk. Mam osiem. Okej, dobra, ładnie, questik zrobiony. O, jakiś prezencik jest. Nie gadaj, że to jest opening. Warden Horn. Ty. To nie jest takie złe chyba. Fatalne, nic to nam nie da. A, to jest ten. Z tych mobów. Jak ktoś oglądał StoneBlocka trzy, to wie. Chociaż ja nawet nie wiem, czy to było w StoneBlocku trzy. Mniejsza o to. E, to można już zrobić na luzie. Zapominam, że tutaj się nie da tego tak zrobić. Tylko i tak trzeba tak. E, Pebla mamy na całe szczęście jakiegoś. Dobra, git. I teraz możemy wreszcie rozwiązać pewną kwestię. Nie licząc tych pieniężnych. O, tutaj. A w ogóle tutaj jest set. O? Nie masz jeszcze? Dobra, to był chyba basic. Aha, bo to się prawym niszczy. Ja, ale jestem tak tępy. Jestem zbyt głupi na to. No dobra, trudno. Jakby liczą się chęci, nie? Czy coś. X D. Ja jestem zbyt tępy na to chyba. Boże. Zróbmy sobie dalszą linię questową z tego chociaż. Nawet nie wiem, co z tego mogło wydropić. A na tym opierałem całą swoją motywację.
O! Jezus, jak ja dawno nie widziałem czegoś takiego jak automatyczna produkcja drewna przez te, przez bonsajki. Jezu. Okej, dobra. Tu się da zwykłe bloki też tak walić. Czyli z tego da się dopić. Albo ja jestem po prostu tępy. A da się kilka naraz. No to nie, no to, to chyba jest sposób na farmienie. Ta, dobra. Jezu. Congratulations. Jak to odkryłem? Nie wiem nawet czy gdzieś. A to tutaj pisze <laughs> chyba nawet. You can use spawn to return the lobby. Okej, czekajcie. Spawn. O kurwa. Oho. O, witam serdecznie. A, to tak wygląda ogólnie to lobby. No są tu trochę lagi, w sensie mi trochę zdarzyło, bo... No tutaj jest teren protected. Mogę mu pokazać swój program. Aha, a i tu jest sklep. Random food, diamenty. Okej, okay, tu się nawet na takie rzeczy kupować. I cena jest chyba tutaj. Lore. Complete stage. Nawet tego mi się nie chce czytać. A i w sklepie mogę sobie to kupować. I to jest wallet trzydzieści trzy, a to kosztuje jeden, tak? Tak. To kupmy, bo mi się nie chce tego przerabiać. I czekaj, czy mi się odblokowało więcej w que... Dobra, myślałem już, że tak. Kurwa, bo się odblokowało więcej w questbooku. Co jest? Ty! Dobra, podoba mi się ta paczka, ty. Ta paczka jest inna niż wszystkie poprzednie. I tu się nowy ten odblokował chyba, bo tego... Nie, to było. To możemy sobie odebrać dolara. Okej, okej, dobra, nie. To mi się podoba. Ja to lubię. Tak, tak, tak może być. Panią generator muszę zrobić wtedy teraz. Ja nie mogę wrócić szybko, ja muszę sobie tutaj wybiec, tak? Poka- to wam przynajmniej pokażę, jak ładnie tutaj jest zrobione to. Archive of Guardian. Widzicie? I tutaj jest ten portal główny. Tutaj są w ogóle inne te rzeczy, to ja nie wiem, czy my to odblokujemy. Ja, ja myślałem, że tu tak mało rzeczy jest, a ja tu widzę, że tutaj będziemy odblokowywać nowe que- te questy. Ciekawe, czy nowe zakładki odblokujemy, bo chyba nie odblokujemy, bo tu jest Echo of, Echoes of History. Tutaj nic chyba nie weszło nowego, więc no ciekawe to jest. O, jesteśmy u siebie. No to jest interesujące, bym powiedział. Ja nie, ja nie pamiętam, skąd może wydropić ten, ten glina, bo ja glinę potrzebuję. No już wiem, skąd może wydropić. A czekaj, bo jak mamy te copper chunki, to z czterech robi się tak i to można pewnie przepalić na miedź. Czym jest copper torch? Ja nawet nie mam pytań. Co to jest? Po co to istnieje? Ja to można przepalić na sztabkę miedzi, czyli w sumie mamy miedź. Pytanie, co mieć? Nie, dobra, nie. Nie żartujmy sobie. To też trzeba będzie na pewno zrobić. To mogę sobie... Ja potrzebuję wyfarmić kobla. Witam serdecznie. Zaczynamy kopanie tunelu. Najpierw... O kurde. Co to jest? Nawet nie chcę wiedzieć.
Duża ta mapa. Ile to jest kratek? A nie, mała w sumie. Tylko tyle mamy odkryte. Ciekawe w sumie, w eksploracji nie patrzałem. No to tak sobie sklejmujemy chwilowo. Force load, no to na pewno te tutaj, które są. A i nie widać tych force loading z chunków. Okej, no jest to trochę dziwne. E, czekajcie. No tutaj jest nasz główny ten, no to myślę, że możemy raz, dwa, trzy. No wy wiecie, raczej ten, kto oglądał StoneBlocka Rusty. Ja nie rozumiem, o co z tym chodzi, ale... Ale jakby jest to trochę śmieszne nawet. Tu jest patyk. Ja lubię takie tunele sobie robić, żeby wszystkiego nie walić w jednym miejscu. Tyle powinno mi kobla wystarczyć chwilowo. Jak ja mam cyp, dobra, no trzeba zrobić kolejnego. E, tylko pytanie, czy to na zwykłych patykach przejdzie? Przejdzie. Okej. I teraz co jest ważne, bo my potrzebujemy w sumie trochę dirta, więc chwilowo przerobię tylko osiem. Bo ten bonsai podzik to i tak tylko dla testu. No nie, dobra, wszystko dobrze idzie. Bałem się, że coś zepsułem, ale nie. Tego bonsai poda to chcemy dla testu sobie walnąć. W sensie ja wiem, jak on działa i raczej będę z niego zadowolony. A ja i tak chyba tego więcej potrzebuję. Nie wiem w sumie. Jakbym to czymś przepalał jednak. I teraz jeszcze, no i teraz tylko tego potrzebuję. No czyli będę, a pytanie jest podstawowe. Mm. Czy tutaj da się dowalić do tego Make farming place piece of dirt sapling and axe to A to nawet pisało na dole, że możesz zdobyć trochę kleju, przed tego wywując brushing. To nie wiem w sumie, czyszcząc, oczyszczając, nie wiem w sumie jak to nazwać. Ja, tutaj powinno się dać chyba nałożyć na to hopper, ale z tego co widzę się chyba jednak nie da. Czy to jest crafting typu fajny crafting? To nie jest crafting typu fajny crafting. A czy da się? Mm. Mm, a weź mi pokaż. A no bo tu pokazuje wszystkie receptury, to nawet nie dowiem się. Dobra, walimy sobie bonsai poda. Pyk. I teraz my mieliśmy tutaj hopper i mnie to w sumie bardzo ciekawi. Nie. No problem jest w tym, z nim to, że go trzeba będzie ręcznie cały czas obalać. Chyba że to jednak działa w sposób cwany, że trzeba pod tym hopper postawić. O kurde. Okej. Czyli tutaj trzeba... Mm.
Optional pot decoration. Okej. <laughs> Dobra, spoko. Opcjonalny pot dekoracja. Ej, ty ładnie to wygląda, co jest? Ej, dobra, fajne to jest. Mogę dusta dać tu? Ej, dobra, fajne. Jezu, ja się jaram tym, tym. Dajmy tutaj ten. Dobra, nie, to jest węgiel, szczerze, moim zdaniem. E, No to możemy dać e, dekorację koblową chwilowo, tak w tematyce. E, Tylko tutaj pytanie jest enchant pot. Okej. Okay. Potrzebujemy na pewno tutaj wsadzić tak. I potrzebujemy teraz siekiery drugiej. Bo pytanie brzmi e, jasno, czy jakby... Bo to ma swój storage własny, więc w sumie to... Halo, i czemu to się tu nie ścięło? Enable. Okej, się ścina, czyli to będzie tak długo, póki to ma durability się ścinać. Ja w sumie nie potrzebuję większego storage'a chwilowo na to. Ej, dobra, to jest fajne. Git. E, teraz z Dirtem trzeba coś zrobić. Trzeba pozyskać grass z tego Dirta. Robię coś nie tak, bo to trzeba tym robić. Ja, byłem tępy. Bywa. E, dobra, walimy to sobie tutaj wszystko. I mamy grass seedsy, czyli będziemy mogli zrobić farmę zwierzątek. E, tylko ją by trzeba było zrobić w takim fajnym miejscu i ja już wam mówię z góry, że to będzie naprawdę fajne miejsce. No bo według moich matematycznych obliczeń coś takiego mniej więcej bym chciał mieć, posiadać. Z racji, iż mobki pasywne są bardzo mile widziane w naszym świecie, to sobie tutaj to tak już zniszczyłem. Możemy sobie tutaj już walnąć e, drogę z dirta e, i żeby tutaj mu dać te e, grasy. I możemy tutaj te walnąć fabrykę dirta. Już zanim to postawiłem, żeby to się mogło rozprzestrzeniać, o lipka zniszczył mi się ten, ten do betonowania tego, betonowania tego by the way, do przerabiania tego. No i już przynajmniej mamy pewność, iż o kurwa ty, to stawianie tych bloków nie jest przypadkiem za głośne w stosunku do mnie? Nie wiem, mam nadzieję, że nie. Najwyżej będę miał problem. Bo nie pamiętam, czy rozdzielam ścieżki w nagraniu dźwiękowym, yy, więc nie będę mógł wam tego nawet przyciszyć. Yy, no, to problemy mnie za jakieś yy, pół godziny. Okej. Okay. No teraz raczej nic z tym nie zrobimy, ale przynajmniej wyłożyliśmy całą przestrzeń. Yy, trzeba by było zrobić tak zwany ruch. Yy, Tak zwany wybrzeżny. W sensie... O, nie umiem trafić. Robimy sobie tak, to stawiamy sobie tu i tu stawiamy kobla całego. Dziękuję serdecznie. dwieście osiemdziesiąt dziewięć zapasu kobla. Tyle może być. A, jeszcze mieliśmy skądś zdobyć to. E, ja. Tutaj mamy pióra. Piór nie mamy niestety. Dobra, ty. Cinema. To leci całkiem sprawnie. czterdzieści sześć tego. No dirt, no niestety chwilowo nie, nie pozyskam go. Chociaż mam trzy dirta, mogę to przeszukać. Jakby jak nie chce mi gra pomóc tick rate'em, to możemy pomóc sobie sami, chociaż niestety tutaj nam to zbytnio nie pomogło. Level nam się tego wbije, tylko nie mam pojęcia, gdzie on by nam był pokazany, ale trzeba to zrobić, żeby level nam się wbił. Więc robimy tak zwaną sytuację. E, ja. Jak to wyłączyć? Chyba wyłączyłem. To git. A jak tam trawka? Ona stoi w miejscu, nie podoba. Nie wyłączyłem tego. Ale ja nie chcę ciebie, nie wiem, widzieć. O, sound visu. Aha! To jest dźwięki możesz sobie widzieć. Ciekawe. Ciekawa opcja w sumie. Nie wiem, czy jeśli ktoś jest głuchy, to z tego korzysta? Chyba nie. Jakby... Ciekawe w sumie. No ciekawe, po prostu ciekawe. Jakby nie, nie ma się co, co tutaj nie rozwodzić nad tym tematem. Just ciekawe to jest. Okej, mamy gravel. Teraz możemy to tutaj postawić i będziemy mieli pewnie... No zakładam, że z tego sześćdziesięciu czterech no raczej to nie może być zbyt szybki progres, więc zakładam tak, z trzy sztabki żelaza nam się uda uzbierać z tego. Yy, przy dobrych wiatrach. A w sumie więcej nie potrzebujemy, więc w sumie tylko dwie potrzebujemy. Dobra, zobaczmy. Au, to było całkiem głośne. Tutaj chyba nie ma młotka, żeby to pomnożyć. Chociaż mógłbym zobaczyć. Ale raczej nie ma. No się nie da nic z tym zrobić. No da się pyłek, ale on się nie mnoży na dwa, więc nie ma co w ogóle. Ja potrzebuję dwa irona chyba, nie? Etia. I patyki potrzebne są jeszcze. Dobra, ty tego tutaj jest sporo. Okej, przyjemne. E, teraz lecimy tak. Pyk. Right collection. Robimy sobie. Assemble dostałem z tego. Unrate level wbity. Backup configuration. Przydadzą się backupy, bo widziałem tutaj w questach gdzieś czarną dziurę. A jak dobrze wiecie, to StoneBlocka trójki, ja lubię bawić się czarnymi dziurami. To moja pasja życiowa. E, Underground Spring. Czas kopać. To chyba mówią o tym. E, chyba jajka najbardziej mi by zależało. O, dziękuję.
Skóra? Dawaj, dawaj. O, jajko. Dawaj, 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 dawaj. Skóra? O, ten skóra to za chwilę... O, bardzo fajnie, że skóra dopi, bo jeśli się nie mylę, to będzie się dało coś pożytecznego. Mamy aż cztery jajka. E, bardzo dobrze. Ten młotek w sumie co robi? A on robi to samo co jego poprzednik chyba. To chyba nie ma zbytnio znaczenia. Dobra, czyli teraz trzeba będzie się kopać. Kopanie. Dobra, czyli teraz możemy wrócić do przesiewania dusta, bo wbiliśmy ten poziom i co z tego dostaniemy? Okej, dostajemy teraz redstone z tego i więcej surowców jakichś ciekawszych. A redstone dostaje się już w pełnym tym, więc nie trzeba go robić. Tin chunk. Czemu ta trawa nie rośnie? Dobra, teraz jest mi smutno, aż muszę coś zrobić. Okej, już widzę minus mojej metody. E, otóż bardzo dużo syfu dostaliśmy przy okazji. Ale mamy aż dwanaście kolejnych seedsów. E, więc ja ogólnie bym nie narzekał aż tak bardzo jakoś na to. E, I możemy to sobie pozasadzać w najróżniejszych kątach, żeby to rosło sobie. E, plus trzeba jeszcze zrobić płotki. O, i w tym momencie zobaczymy, jak moje doświadczenie z Minecrafta jest, jeśli chodzi o robienie płotków. Mają to dobre w sumie, tego co widzę. Tylko pytanie, my chcemy tak i tak, czy my chcemy... Ja bym dał chyba wszystkie otwierające się. I teraz robimy sobie pyk, pyk, pyk. Bardzo dobrze. Może tutaj jest po prostu za mało światła, dlaczego, dlatego tak nieśmiało tutaj się robi takie ten, nie wiem. Zobaczymy kiedyś. Aktualnie to trzeba będzie się dokopać do... No tu będzie ten. No, chociaż nie mogę tego udowodnić. No ale raczej patrząc po tej mapie, no to tylko tutaj się wydaje jakby. O, tu jest Healing Spirit dosłownie napisane nawet. Więc tam trzeba się będzie przekopać. Tutaj trzeba zrobić tak. Tym to raczej się nie przekopiemy. A bo tu jest chyba... Ile bloków wykopał? dwanaście procent? Co to jest czterysta pięćdziesiąt dziewięć na tego dwanaście procent? Nie czaję. Do wylewelowania? Co to level upa dostaje? X D? Taki z żelaza by się przydało zrobić. No nie powiem, że nie, ale jeśli chcemy się tam dokopać, to byśmy potrzebowali... O, może zrobić to. To jest bardzo przyjemne.
Okej. Podziękujemy temu czemuś. Dobra, widzę, że early game to jest w sensie early game, tak? To jest chyba bardzo zaawansowana technologia. Czyli trzeba będzie się tam przekopać metodą standardową. Ej, to ja w ogóle zapomniałem, że mamy trzynaście tych ingotów tutaj. Co jest? Jesteśmy uratowani. Można tutaj zrobić taką mini farmę wody. W sensie farmę wody. No po prostu nieskończone źródełko i... Ała! Proszę mnie nie palić. Wyobrażam sobie, że to jest... Dobra, nie, jak ja nie mam zielonych ścieżek, to taka jest chyba realnie tak było. Przesada. Bo widzicie? R T X w Minecrafcie. Jak to odbija przecież. Dobra, może teraz nie. No ku... A ty. Odbija, co jest? Mamo, chcę R T X-a, mamy R T X, R T X w domu. Nieładny jest ten. Dobra, mamy golda. Nie. No, dobra, ty! Cinema! Ko- kino! Kino absolutne. Dobra, nie. Dobra, teraz już wiemy przynajmniej, a to jest Chronic Cel. Ametystu potrzebuje, dlaczego? Dlatego musimy tam iść, bo ametystu się chyba nie pozyska inaczej niż tylko i wyłącznie poprzez zabijanie ametyst fishu. I potrzebujemy się uzbroić. Ile mamy drewna? Jezu, za dużo. Za dużo, by zliczyć. Czyli potrzebujemy wyfarmić w sumie więcej e, gravelu, e, żeby móc się uzbroić w żelaznego seta. Ale myślę, że tym będzie można się zająć już w kolejnym filmie. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie.